Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Snow i zapraszam na kolejny odcinek serii Zagrajmy w Legacy of Kain Soul Reaver. W poprzednim odcinku pokonaliśmy Dumę, zdobyliśmy jego umiejętność, która nie do końca jest mi wiadome, jak ona działa. Będziemy musieli się przekonać na jakimś pierwszym lepszym przeciwniku, ale jak na razie znajdźmy wyjście z tej cytadeli, czy też zamku, czy jak kto chce to nazwać. Może wtedy dowiemy się, gdzie musimy dalej iść. Teraz gdzie było wyjście? Oto jest pytanie. Hmm, chyba tędy. Tak, tędy. No, przeciskaj się przez te kraty. Przez te również. Tak, i wychodzimy na dziedziniec. Mhm. Tu sobie zmienimy świat. I wyjdziemy grzecznie przez drzwi. Dobra, tutaj się powspinamy trochę. I zobaczymy, czy tajemniczy głos odezwie się i powie nam.
In the furthermost canyon of Nosgoth's frozen wastes, the hushed silences embrace an ancient enigma. In the bowels of this labyrinth, your master awaits.
Mm. Czyli kolejnym przeciwnikiem na naszej liście jest już nasz pan, Kain. Tylko teraz pytanie, gdzie my mamy iść? Gdzie my mamy iść? Eee, co tutaj było? Nie, z tej strony przyszliśmy. A co jest tutaj? Hop, hop. Raziel szybko. Ups. Leżeć. Aha, z tego co pamiętam, tutaj była spora liczba przeciwników. I chyba coś na końcu było. Dobra, wywal go, bo i tak nie, nie ma sensu go taszczyć ze sobą. Tak, kamienie, kamienie, znowu przeciwnicy. Dzień dobry. Dzień dobry. Aha, zegar słoneczny. Hmm. Czy ja mogę w jakiś sposób wykorzystać ten zegar? Najpierw ciebie chciałbym. Oj, Raziel.
Chciałbym go ogłuszyć, o ile jest to właśnie możliwe. Bo chciałbym cię wrzucić, mój drogi, do płomieni. Dobra, rzuć go, może trafisz. Świetnie. Daj mi duszę swą. Pięknie. Podpalamy. Podpalamy. Podpalamy, mówię. No. Musimy się tam... <laughs> Ta celność. Ta celność po raz drugi. Dobra, pozbyliśmy się go. Co my możemy zrobić z tym zegarem słonecznym? Są drzwi. Jakimś sposobem musimy je otworzyć. Zawsze po pokonaniu kolejnego brata i w jakiś sposób musieliśmy wykorzystać jego umiejętność. Czyli co? Okej. Droga otwarta. Kain zaprasza. A ja nie mam zamiaru odrzucić zaproszenia. Zapewne za chwilę drzwi się za nami z hukiem zamkną. Jak on tego nie zauważył, to ja nie wiem. Za nisko. Dobra, trafiony. Dusza poszła się. Hmm. Cudowny wystrój wnętrz, muszę, muszę przyznać, naprawdę. Przepraszam za to takie buczenie, ale oczywiście komórka mi się wyładowała. Jakoś może dociągnie do końca tego odcinka. Bierzemy energię. Otwieramy przejście. Mam nadzieję, że gdzieś tutaj znajdziemy portal, ponieważ nie chce mi się takiego kawałka przechodzić. Okej, ciebie już od razu. Mhm. Co się dzieje? Świetnie. Od razu wsysamy duszę. Nie zostawiamy śladów po sobie. Dobra, możemy iść tu, możemy iść tu. Okej, kolejne drzwi. A zabierzemy sobie to. I od razu wykorzystamy. Myk. Nie. To tak nie działa. Czy... Nie, myślałem, że tu jest jakieś tajemne przejście. Ale nie. Dobra, skoro nie tam, to tutaj. Co tu było? Coś widziałem. Nie. Jest portal. Świetnie.
To znacznie ułatwi sprawę. Co to jest za znak? Mm. Ten już możemy skreślić. Tak, tak, tak. Dobra. Trójkąt z kółkiem. Tylko teraz jest pytanie, jak ja się mam przedostać przez te drzwi? Raczej Kain nie zareaguje na to, jak zapukam i poproszę ładnie i grzecznie, aby mnie wpuścił. O Boże! Przecież ja cię zabiłem. Nie podoba mi się taki respawn przeciwników, szczególnie jak gdzieś tu była laga. Jest. Aaaa! Eee. Halo? Kain? Dobra, nie pozostaje nam nic innego. O właśnie. <laughs> Jest przejście. Dawaj du- duszę. Naprawdę przepraszam za te moje problemy z wysłowieniem się. Zauważyłem, że jak robię sobie jakąś krótszą albo dłuższą przerwę od nagrywania, to tak właśnie jest. A codziennie też nie mam okazji, żeby nagrywać. Niestety czasami czasu brak. Czy tutaj coś... Nie. Czy ja mogę to rozwalić? Nie. Ktoś tu jest? Nie. A w sumie... Moment, moment, moment. A. Teraz pytanie... Mm, którędy? Którędy to ja mam iść? Tutaj musiałbym zmienić świat. A tutaj? To samo. Zakładam, że jedna i druga komnata łączy się ze sobą. Nie będziesz mnie atakował. Cicho bądź.
Okej, dobra, spojrzymy na to miejsce z normalnego świata. Czy coś się zmieniło? Tutaj nic nie ma. Mm, halo? Nie. Nie. O, tu mogę wyciągnąć. Tutaj również. Teraz pytanie, czy to coś dało? A może ja muszę... O, to może będzie dobre. Nie za dużo to zrobiło. Przejdziemy przez to, przez te kraty. I właśnie tutaj zakręcimy tym jeszcze raz. Zobaczymy, co się stanie. Ok, ta droga prowadzi... Dobra, nigdzie. A droga przed nami. Do tej komnaty. Co ja tutaj muszę zrobić? Hmm. Dobra, jeszcze raz. Przedostań się tutaj. Aha, to jest pozamykane teraz. Tak. O Boże.
No. Chwytaj to. Tak. Serio? No. Aha. O mój Boże. Dobra. Zrobimy to w taki sposób. To się podniesie. Czy jest jakiś symbol? Jest symbol Z. Z i takie kółko, czyli wychodziłoby na to, że muszę te klocki przetransportować na drugą stronę. Bo tam były takie symbole, tylko jak ja to mam zrobić? Nie, tylko jeden muszę przetransportować. Jeden jest tutaj. Ale jak ciebie przetransportować, to jak wyciągnę go... Wiem już jak. Chodź. Raziel, czy ty mógłbyś chociaż raz... Mhm. Spadaj tam. Cudownie. Teraz weźmiemy ten. Te drzwi się zamkną. Dobra. Dobra, już przepchaj go tutaj. Teraz te się otworzą. Przechodzimy do świata astralnego i wracamy do tej komnaty, gdzie możemy obracać tym czymś. Mhm. Świetnie. Robimy taki myk. Kręcimy. I tak. Gdzie jest ten klocek? Tutaj. Tylko gdybyś się pośpieszył.
Tylko jak ty nie będziesz chciał go wrzucić na górę... Dobra. Teraz jak to było? Tak i tak. No. Masz, chłopie, szczęście. Tutaj. I wsuwamy dziada. Mhm. Nie, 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 nie musimy z tego, nie musimy z tego korzystać. Teraz sobie zakręcimy. I chyba tędy. Tak. Zmieniamy świat. I tym oto sposobem łamigłówka, mam nadzieję oczywiście, została rozwiązana. Dobra. Chwytaj jeszcze raz, poprzesuwamy sobie trochę. Nie wiem dlaczego, ale wydaje mi się, że tam ktoś śpiewa Duma. No, wbijaj pazury. Jest. Pyk. Mm, kamerka tylko, o właśnie. Naprawdę ubolewam nad tym, że ta kamera automatycznie się nie ustawia za plecami naszego bohatera, tylko trzeba nią kręcić i kręcić. Dobra, może być i w tą stronę. Mhm. I skoro droga jest otwarta, wskocz. Dobra, co my tu mamy? <clears throat> Szkoda, że nie mam płonących. Yy, nic się nie dzieje. No wiedziałem, musiał mnie dziabnąć. Musiał, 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 do cholery jasnej. Nie mam jeszcze energii. Ale chyba tutaj na dole była laga. Goni nas skubaniec. Słyszę. Ale nam skopał tyłek.
Dobra, bierzemy to, bo nie mamy nic innego do obrony. To wygląda zachęcająco, ale zapewne musimy na razie iść tutaj. Tutaj możemy znowu zatoczyć jakiś krąg. A co tutaj jest? Okej, tutaj musiałbym się przenieść. Tak więc zobaczymy, co się stanie. Jak będziemy biegać w kółeczko. Okej, świetnie. Zawsze coś. I zapewne tutaj się... Nie. Myślałem, że się zamknie brama. A co się stanie, jak jeszcze raz? I jeszcze raz. Hmm. Dobra. Przenieśmy się, o właśnie tutaj. Przyjdziesz tutaj? Spoko. Chodź tu do mnie. No, przeciskaj się przez te kraty. Tutaj możemy iść? Nie. A to dziad. No! <laughs> Cudnie. Okej, tu już widzę, co należy zrobić. Tylko czy jest tutaj gdzieś portal? Odpowiedź brzmi nie. Hmm. A. Nie. Zero pomysłów. Lewo, prawo. A, tu jest. No, Raziel. Ktoś tutaj jest? Nie. Ale jest ta laga, tak więc sobie ją zabierzemy.
Dobra, z tym nie będzie problemu. Mhm. Coś za proste są te łamigłówki w tym miejscu. Przez całą grę były dość, powiedziałbym, upierdliwe. Wiedziałem, wiedziałem. Żałuję, że nie mam tej lagi bliżej. Ale... Pytanie, czy trafię. Tak. Kolejny, którego chciałbym ominąć. To wygląda na miejsce, które moglibyśmy przekroczyć. Tak też jest. Ale no... Hmm, czy to się opłacało? Nie powiedziałbym. Wow, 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 ilu was tu jest? Dobra, jedna dusza, druga dusza. Dobra, skoro już jesteśmy w tym świecie, zbadajmy na spokojnie ten teren. Eee... Dobra. Jednak chyba musimy być tutaj w normalnym świecie. Świetnie. A portal był tutaj. Okej. Teraz szybki skok. Oczywiście potworki się odrodziły, bo jakby inaczej. Gdzie jest moja laga? Prawie. Było blisko, bardzo blisko. Skończ tam popierdywać. Nie, ja nie chcę tak. Dobra, w sumie go widać. O, to było naprawdę celne. Biegnij, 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 biegnij. Zakładam, że musimy tymi czubkami do środka.
Biegnij, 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 biegnij. Dobra, za chwilę zginiemy, już giniemy. A i znów taki kawał drogi trzeba się wracać. Spadaj. Nie! Skok na ślepo. Dobra, mamy umiejętności, tak więc zrobimy tak. Nie macie. Teraz przynajmniej mogę w spokoju. No, jeszcze raz, jeszcze raz, Raziel. Ostatni raz, proszę cię. Dobra. Mm. Nie wiem, czy ma znaczenie, w którą stronę ja się tutaj kręcę. No. Świetnie. I jeszcze raz. Wow. Najbardziej pasjonujący moment do oglądania. Świetnie. Jeszcze tylko ten. Serio? Taki kawał drogi, żeby otworzyć wrota, które były na samym początku? No hell. No fucking way. Zapiszę tutaj grę. I to będzie na tyle w tym odcinku. W następnym przekonamy się, co znajduje się za wrotami, przed które, <coughs> które przed chwilą otworzyliśmy. Tak więc do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie.